Filutek, najlepszy przyjaciel. Na Starym Mieście, w zabytkowej wąskiej kamienicy, mieszkał starszy pan. Codziennie wychodził na spacer i bardzo grzecznie mówił dzień dobry każdemu, kogo spotkał. Pochylał się przy tym elegancko i zdejmował na chwilę swój czarny, okrągły melonik, którego już nikt inny nie nosił, bo takie kapelusze dawno temu przestały być modne. Niemodne były również jego buty kamaszki, frak, muszka, którą wiązał w tym miejscu, gdzie zwykle nosi się krawat. A przede wszystkim zupełnie niemodna była jego siwa broda, którą profesor bardzo lubił. <laughs> No, pewnie dlatego, że na głowie miał już tylko trzy włosy, a broda była mięciutka, biała i można ją było nawet zaplatać w warkoczyki. O ile oczywiście ktoś miałby na to ochotę. Starszy pan był emerytem, to znaczy nie pracował, bo był stary. Zresztą nie miał już ochoty siedzieć nad grubymi, mądrymi książkami albo uczyć innych, którzy i tak nic nie rozumieli. Pisanie też mu się znudziło, bo kiedy chciał coś napisać, ciągle czegoś szukał. A to okularów, a to kartki. Wreszcie swojego staroświeckiego wiecznego pióra, które robiło kleksy. Komputerów nie rozumiał i trochę się ich bał, bo miały zbyt dużo światełek i mruczały albo gwizdały, kiedy robił się jakiś błąd. Dlatego starszy pan postanowił, że zamiast czytać i pisać mądre rzeczy, będzie zajmować się tylko tym, co jest zabawne, albo tym, czego do tej pory nie robił, czyli że będzie się dobrze bawić. I rzeczywiście, chętnie bawił się z dziećmi, chociaż był poważnym profesorem, do którego wszyscy zwracali się z szacunkiem, nawet wtedy, kiedy zachowywał się nieco dziwnie.